Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. Dziś znów będziemy mieli okazję oderwać się od rzeczywistości i zanurzyć w miłym sielskim życiu Stardew Valley. W ostatniej ankiecie zwyciężył Yoba, czyli Bóg, bogini, bóstwo lub po prostu religia, jaką wyznają mieszkańcy Pelican Town. W poprzedniej ankiecie był już bardzo blisko zwycięstwa, jednak musiał ustąpić dziadkowi. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Czy macie więc czas porozmawiać o naszym panu i zbawcy Yobie? Tak? To super. Zaczynajmy. Cichą obecność Yoby można dostrzec w grze już od samego początku. Już w intrze, kiedy nasz dziadek żegna się ze światem, możemy go dostrzec, a właściwie jego symbol. Za łóżkiem dziadka na ścianie widnieje dziwna runa. Jest to anglosaksońska runa zwana Air, co może oznaczać ziemię lub grób. Ów symbol w grze nazywany jest znakiem naczynia. Jako dekorację można go kupić od Krobusa za trzysta pięćdziesiąt sztuk złota. Symbol Yoby gości w wielu miejscach w grze. Oznacza to, że przynajmniej kiedyś wiara w tę istotę była bardzo rozpowszechniona. Teraz coraz mniej ludzi wierzy w Yobę, ale wciąż jest to widoczny element życia społecznego Republiki Ferngilijskiej. Najbardziej widocznym śladem obecności Yoby jest ołtarzyk, który znajdziemy w domu Pierre'a i Caroline. Co niedzielę odbywają się tam nabożeństwa, w których trakcie mieszkańcy zbierają się przed ołtarzem i pogrążają w modlitwie. Jeśli porozmawiamy tego dnia z Caroline, powie nam, że kapliczkę wybudowali poprzedni właściciele domu. Jej rodzina nie jest religijna, ale pozwalają innym mieszkańcom korzystać z ołtarzyka, jeśli chcą. A kto korzysta? George i Jody. Jeśli zagadamy do George'a, powie nam, że nigdy nie był religijny, ale hej, teraz jest stary. Jody zaś modli się o bezpieczny powrót swojego męża z wojny. Kent po powrocie również chodzi z żoną na nabożeństwa. Jednak chodzenie na nabożeństwo nie jest jedyną formą czczenia Yoby. Chyba najbardziej uduchowionymi mieszkańcami doliny są Emily i Krobus. Jeśli Emily zostanie żoną gracza, drugiego dnia lata powie: niech Yoba cię błogosławi na ten piękny dzień. Kiedyś zaś zabierzemy ją do kina na film, który się jej nie spodoba. Wyjmie świecący symbol Yoby i powie: Yobo, proszę chroń mnie przed ciemną energią tego filmu. Co do Krobusa, to na pewno zauważyliście, że w piątki milczy na znak oddania Yobie. Co ciekawe, te dwie osoby, które wydają się najbardziej wierzące, nigdy nie chodzą do domu Pierre'a na nabożeństwo. Jeśli chodzi o Krobusa, to powody jego absencji są raczej oczywiste, a Emily? Być może ona wybrała po prostu inną formę duchowości. Jak na pewno pamiętacie, Emily nawet przez sen medytuje i bardzo dba o zdrowie psychiczne swoje i innych mieszkańców wioski. Czy tak też można chwalić Yobę?
Można, jak najbardziej.
Jeszcze jak?
Religijna była także Klara, matka Alexa. W swoim liście pożegnalnym napisała, że jest teraz z Jobą. Oznacza to, że wyznawcy tej religii wierzą w jakąś formę życia po śmierci, blisko Yoby. Inni mieszkańcy Pelican Town są zdecydowanie mniej religijni. Czasem wtrącą Jobę do swojej wypowiedzi coś w stylu słodki Yobo albo dzięki Yobie, ale robią to raczej dlatego, że to musi być po prostu utarty zwyczaj językowy, nie zawsze świadomie używany. Niektórzy, tak jak Lewis, mają znak Yoby w domu. Kłóci się więc to trochę z teorią, że Lewis i dziadek, jako według tej teorii były burmistrz, mieli starcie ze względów religijnych. Nigdzie nie ma żadnych śladów, że w Pelican Town miała postać jakakolwiek świątynia Yoby. Ani wcześniej, ani teraz. Najprawdopodobniej z braku zainteresowania i potrzeby społecznej. Małej społeczności wystarczy kapliczka w domu Pierre'a. A poza tym mały symbol Yoby w prywatnym pokoju Lewisa, do którego dostęp mają tylko jego dwuserduszkowi znajomi, raczej nie jest formą jakiegoś nachalnego epatowania swoją religijnością na potrzeby polityczne. Wydaje mi się więc, że w tym przypadku Lewis ma czyste sumienie. Pam również jest religijna. Jeśli pomożemy jej wyjść z ubóstwa, czyli wybudujemy jej dom i osiągniemy z nią dziewięć serduszek przyjaźni, zobaczymy ją modlącą się do znaku naczynia. Powie, że myślała, że nowy dom zmieni wszystko, ale jeśli chodzi o jej problem alkoholowy, to wciąż nie jest w stanie sobie z nim poradzić. Dlatego zamówiła w George'a symbol Yoby, bo wierzy, że jej to pomoże. Możemy albo odpowiedzieć, że cieszymy się, że jest pełna nadziei, co ją ucieszy, lub powiedzieć, że Yoba nie istnieje, co odbierze aż tysiąc punktów przyjaźni, a Pam się zdenerwuje i zadeklaruje swoją wiarę w Jobę i każe graczowi odejść. Osobą, która sama siebie określa jako ateistę, jest Shane. W jego evencie z okazji zdobycia sześciu serduszek, jeśli powiemy mu, że odebranie sobie życia byłoby grzechem, Shane powie: Yoba? Ty nie wiesz, że jestem ateistą? Jeśli zaś zostanie mężem gracza, powie, że imię Shane oznacza dar od Yoby i że to niezły żart. Reszta mieszkańców jest nastawiona do Yoby raczej neutralnie. Wprawdzie Harvey ma w jednym ze swoich gabinetów symbol Yoby, ale jest on tam jako znak dodający otuchy pacjentom. Do czego więc możemy porównać jobaizm? Powiedzmy, że tak będziemy nazywać tę religię. Czerpie ona z kilku źródeł. Żeby ją dobrze zrozumieć, przeczytajmy fragment książki z biblioteki o nazwie Najważniejsze z księgi Yoby. Zanim nastał czas, istniało tylko złote światło. Światło nadało sobie imię Yoba. Yoba pragnął więcej. Yoba zwinął złote światło w wir. Wirował i wirował, aż stworzył dziurę w centrum wiru. Z tego zagłębienia wyrosło ziarno. Yoba wygładził złote światło. Wygładzał i wygładzał, aż światło stało się glebą. Yoba posadził w niej ziarno. Ziarno zakiełkowało i oto pnącze wystrzeliło z niego, wijąc się, badając i rzucając w wirujący cień na złotej pustce. Po jedenastu dniach pnącze urodziło owoc. Yoba z mądrością wiedzy obrał owoc z twardej skórki i dostrzegł, że wewnątrz owocu był świat. I tak właśnie powstał świat. Czego więc dowiadujemy się z tego urywku? Ważnych rzeczy. Po pierwsze, jobaizm jest religią księgi, tak jak judaizm, chrześcijaństwo i islam. W owej księdze znajdziemy mit stworzenia świata, w którym Yoba jest jedyną istotą i, co ciekawe, nie stwarza świata z niczego, jak w większości religii, tylko z dostępnych mu materiałów, czyli złotego światła, którym w sumie on sam był. Wyjaśnia się też, czemu symbolem Yoby jest runa ziemi. Pierwsze, co stworzył Yoba, to ziarno i gleba. Bardzo fajnie koresponduje to też z tematyką Stardew Valley jako gry. W tym świecie wszystko już od początku, od zarania dziejów kręciło się wokół uprawy roli. No i ów tajemniczy owoc, który miał w środku świat. Bardzo ważną informacją jest to, że roślina dorastała do wydania owocu jedenaście dni. To, że roślina wytworzyła pnącze i to, że owoc miał twardą skórkę. Spójrzmy na Stardew Valley Wiki, które rośliny dojrzewają w tym czasie i spełniają inne warunki. Po pierwsze, chmiel dojrzewa jedenaście dni, wytwarza pnącze, ale jego skórka raczej do twardych nie należy. Podobnie z pomidorem, też jedenaście dni i tutaj skórka już jest totalnie miękka i rośnie bardziej na krzaczku niż pnączu. Innej roślinki o tym czasie wzrostu nie spotkałam. Czy więc chodzi o chmiel? To teraz przynajmniej wiadomo, czemu Pam tak bardzo wierzy w Yobę. Okej, ale co jeszcze możemy powiedzieć o samym jobaizmie? Istnieje w nim pojęcie grzechu, co widać po scence z Shane'em. Istnieje forma piątkowego umartwiania się. Krobus nic nie mówi w piątki. To może być nawiązanie do ślubów milczenia, jakie składają niektóre zakony. No i piątkowego postu. Nie wiadomo, czy istnieją kapłani Yoby, ale na pewno istnieją różne formy duchowości wśród wyznawców tego bóstwa. Niektórzy używają runy Yoby w podobny sposób co chrześcijanie krzyża. Wieszają ją na ścianie jako symbol wiary i błogosławieństwo domu, a także ozdabiają nią groby. Istnieje też obietnica wiecznej nagrody po śmierci wierzącego. Poza tym Yoba jest utożsamiany z witalną siłą ziemi. Ten, który stworzył pierwszy owoc i przez to świat. Yoba ma też swoje moce poza świeceniem się na złoto. W grze mamy tylko jeden przykład, ale wiadomo, że Concerned Ape planował coś więcej. Ten obecny w grze przykład to pierścień Yoby. Gdy gracz go nosi, istnieje szansa, że gdy przyjmie obrażenia, dostanie buffa błogosławieństwo Yoby. Na pięć sekund będzie odporny na ataki potworów. Pierwotnie Concerned Ape planował, że Yoba będzie mógł obdarzyć gracza wielką mocą, być może zbyt wielką, żeby umieścić ją w tej grze. Istnieje niezaimplementowany komunikat, który miał się załączać, jeśli gracz próbował użyć różdżki do teleportacji, zanim ją naładował. Tak, dobrze słyszycie? Różdżki do teleportacji. I załadował. Komunikat brzmiał: nic się nie wydarzyło. Sandy powiedziała coś o nasączeniu różdżki mocą Yoby. Różdżkę zamieniono na berło powrotu, które pozwalało przenieść się, ale tylko Na farmę. Różdżka teleportacji najprawdopodobniej mogła teleportować gracza do dowolnej lokacji, ale musiała być raz na jakiś czas ładowana mocą Yoby. Miało się to odbywać w ołtarzyku Yoby w domu Pierre'a, więc najprawdopodobniej główną funkcją ołtarzyka miało być właśnie ładowanie różdżki, a nie nabożeństwa dla mieszkańców wioski. Kim więc jest Yoba? Czy to faktycznie wszechmocne bóstwo, które dobrotliwie opiekuje się mieszkańcami doliny? A może to personifikacja magii, która przecież istnieje w świecie Stardew Valley? A może Yobą ludzie tłumaczą sobie rzeczy, których nie są w stanie zrozumieć? Moim zdaniem bardzo fajnie, że Concerned Ape dodał Yobę do gry. Pomimo że niewiele wiadomo o religii w Stardew Valley, to jednak bardzo wzbogaca ona świat gry. A jakie jest wasze zdanie? Koniecznie napiszcie w komentarzu. No i jeszcze teorie spiskowe. Znalazłam dwie, jedna dziwniejsza od drugiej. Pierwsza mówi, że to Linus jest Yobą, bo wiecie, mieszka na uboczu, jest dziwny i taki połączony z naturą. No i ciekawe, czy Joja Corporation stworzył jako Yoba, czy Linus. Serio, wszystko, co jest w jakiś sposób niezwykłe, ludzie próbują powiązać z Linusem, moim ulubionym kloszardem. Druga teoria jest jeszcze bardziej pozbawiona sensu, ale znalazłam ją na Stardew Valley Iceberg, więc pomyślałam, że ją tu umieszczę. Vincent to Yoba. Czemu? Ja też nie mam zielonego pojęcia. I kochani, to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. W przyszłym tygodniu spróbuję zacząć jakieś wyzwanie w Stardew Valley. Może w Stardew Valley Expanded. Zobaczymy. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa i cześć.